30 settembre, San Girolamo, presbitero e dottore della Chiesa. Dal Vangelo secondo Luca. In quel tempo il Signore designò altri 72 e li inviò a due a due davanti a sé in ogni città e luogo dove stava per recarsi. Diceva loro: la messe è abbondante, ma sono pochi gli operai. Pregate dunque il Signore della messe, perché mandi operai nella sua messe.
30 września, czwartek, 26 tydzień zwykły.
Andate ecco domani come agnelli in mezzo a lupi.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Non portate borsa, né sacca, né sandali, e non fermatevi a incontrare nessuno lungo la strada.
Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał.
In qualunque casa entriate, dite loro: pace in questa casa.
Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało.
Se vi sarà un figlio della pace, la vostra pace resterà su di lui, altrimenti ritornerà su di voi.
Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki.
State in questa casa mangiando e bevendo di quello che hanno, e chi lavora ha diritto alla sua ricompensa.
Nie noście ze sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie.
Non passate da una casa all'altra.
Gdy wyjdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi.
Quando entrerete in una città e vi accoglieranno, mangiate quello che vi sarà offerto.
Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim.
Guarite i malati che vi trovano, dite loro: è vicino a voi il regno di Dio.
Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę.
Ma quando entrerete in una città e non vi accoglieranno, uscite sulle sue piazze.
Nie przychodźcie z domu do domu. Jeśli to do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą.
Anche la polvere della vostra città che si è attaccata ai vostri piedi, noi calpestiamo contro di voi.
Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże.
Sappiate però che il regno di Dio è vicino.
Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wejdziecie na jego ulicę i powiecie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął do nóg, strząsamy wam.
Vi dico che Sodoma sarà trattata meno duramente di quella città. Parola del Signore.
Wszakże to widzicie, to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże.
E sì, oggi celebriamo un grande studioso delle Sacre Scritture che fu San Girolamo, padre della Chiesa.
Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Oto słowo Pańskie.
Era un uomo dal temperamento molto
Dziś świętujemy wielkiego znawcę Pisma Świętego, którym był ojciec Kościoła, święty Hieronim.
spesso non riusciva a contenersi e per questo era amato e odiato da molti.
Był człowiekiem o bardzo silnym temperamencie, który często nie mógł się powstrzymać i za to był kochany i zarazem znienawidzony przez wielu.
Le sue lettere a Sant'Ambrogio, a Sant'Agostino, per esempio, sono ancora. Era originario della Dalmazia, oggi parte della Croazia.
Na przykład jego listy do świętego Ambrożego i świętego Augustyna wciąż palą
Nacque intorno al 345.
i wciąż parzą. Pochodził z Dalmacji, obecnie części Chorwacji.
Il centro della sua vita fu la Bibbia, che la tradusse in latino, la commentò e cercò di viverla, lottando contro il suo temperamento.
Urodził się około 345 roku. Centrum jego życia stanowiła Biblia, którą tłumaczył na łacinę, komentował i starał się nią żyć, walcząc przy tym ze swoim temperamentem.
Da giovane attratto dalla vita mondana, ma il suo desiderio di essere cristiano prevalse e fu battezzato quando aveva circa 20 anni.
Jako młody człowiek pociągał go światowy tryb życia, jednak jego pragnienie bycia chrześcijaninem zwyciężyło i został ochrzczony, gdy miał około 20 lat.
Dopo il battesimo andò ad Aquileia, dove condusse una vita ascetica, dove si unì a un gruppo di ferventi cristiani che si riunivano intorno al suo vescovo.
Po chrzcie udał się do Akwilei, gdzie prowadził życie ascetyczne i gdzie dołączył do grupy gorliwych chrześcijan, którzy gromadzili się wokół swojego biskupa.
Poi andò in Oriente, visse come eremita vicino ad Aleppo, in Siria, dedicandosi seriamente allo studio.
Następnie udał się na wschód i zamieszkał jako pustelnik w pobliżu Aleppo w Syrii, poświęcając się poważnie studiom.
Cominciò a studiare l'ebraico. Questo è il periodo fecondo del contatto con la parola di Dio, della meditazione in solitudine, e quando ha anche notato il grande contrasto tra la mentalità pagana, oggi diremmo mondana, e la vita In quel tempo c'era un grandissimo contrasto, <clears throat> purtroppo oggi no.
Zaczął uczyć się hebrajskiego. Jest to owocny okres obcowania ze Słowem Bożym oraz samotnej medytacji, dzięki któremu zauważył wielki kontrast między mentalnością pogańską, dziś powiedzielibyśmy światową, a życiem chrześcijańskim.
Si trasferì a Roma.
Przeniósł się do Rzymu.
Papa Damaso, che conosceva la sua competenza studiosa e la sua vita ascetica, lo prese come suo segretario e consigliere.
Papież Damaszek, który znał jego kompetencje naukowe oraz jego ascetyczne życie, przyjął go na swego sekretarza i doradcę.
E fu il Papa che lo incoraggiò a fare una nuova traduzione latina dei testi biblici.
I to właśnie papież zachęcił go do dokonania nowego łacińskiego przekładu tekstów biblijnych.
Alcuni membri dell'aristocrazia romana, soprattutto donne, desiderosi di seguire un percorso di perfezione cristiana e di approfondire la conoscenza della parola di Dio, lo scelsero come loro guida spirituale e maestro dei testi sacri.
Niektórzy członkowie rzymskiej arystokracji, zwłaszcza kobiety, chcąc podążać drogą chrześcijańskiej doskonałości i pogłębić znajomość Słowa Bożego, wybrali go na swego przewodnika duchowego i nauczyciela świętych tekstów.
Girolamo aveva circa 40 anni quando, dopo la morte del Papa, lasciò Roma per andare in pellegrinaggio
Hieronim miał około 40 lat, gdy po śmierci papieża opuścił Rzym, aby udać się na pielgrzymkę do Ziemi Świętej, a następnie do Egiptu, gdzie kwitł monastycyzm.
e poi in Egitto, dove il monachesimo nacque grande. Si fermò a Betlemme, dove grazie alla generosità di una di quelle nobildonne romane, creò due monasteri, uno per gli uomini e un ospizio per i pellegrini in Terra Santa.
Zatrzymał się w Betlejem, gdzie dzięki hojności jednej z rzymskich szlachcianek wzniesione dwa zostały klasztory, jeden męski, jeden żeński, oraz hospicjum dla pielgrzymów do Świętej Ziemi.
Lì, a Betlemme, visse fino alla sua morte.
Tam w Betlejem żył aż do śmierci, tłumaczył, komentował słowo, bronił wiary.
Traduceva, commentava la parola, difendeva la fede, si opponeva vigorosamente a varie eresie, insegnava ai monaci la via della perfezione, insegnava la cultura classica e accoglieva i pellegrini in viaggio verso la Terra Santa.
Energicznie przeciwstawiał się różnym herezjom, uczył mnichów drogi do doskonałości, nauczał kultury klasycznej i chrześcijańskiej, witał pielgrzymów w drodze do Ziemi Świętej.
Morì il 30 settembre del 419 o 420, quando aveva circa 80 anni, vicino alla grotta di Betlemme.
Zmarł 30 września 419 lub 420 roku, gdy miał około 80 lat, w pobliżu groty betlejemskiej.
Era un uomo di grande erudizione.
Był człowiekiem wielkiej erudycji. Antyfona wejściowa dzisiejszej mszy świętej pochodzi z pierwszego psalmu.
L'antifona di ingresso alla messa di questo giorno è dal primo salmo.
Błogosławiony mąż, który dniem i nocą rozmyśla o prawie pańskim, we właściwym czasie wyda owoc.
Beato l'uomo che medita la legge del Signore giorno e notte, darà frutto al suo tempo.
Jego rozległa i głęboka wiedza umożliwiała mu zrewidowanie i przetłumaczenie wielu tekstów biblijnych.
Salmo 3. La sua vasta e profonda conoscenza permise di rivedere e tradurre molti biblici.
Rewidował teksty, korzystając z oryginalnych tekstów greckich i hebrajskich,
Rivise i testi sacri testi greci ed ebraici, confrontandoli con le versioni e anche consultando i rabbini.
porównując je z poprzednimi wersjami, a także zasięgając opinii rabinów. Przeżył też na nowo 4 Ewangelie łacińskie, psałterz i znaczną część Starego Testamentu.
Rivise anche i quattro Vangeli latini, Salterio e gran parte dell'Antico Testamento.
Opierał się na oryginale hebrajskim, ale wykorzystywał także grecką wersję 70, Septuagintę poprzedzającą erę chrześcijańską oraz inne wersje łacińskie.
Si basava sull'originale ebraico, ma faceva anche uso della versione greca dei 70, la chiamata Septuaginta, che precedeva l'era cristiana.
W końcu był w stanie zaproponować lepsze tłumaczenie, którym jest tak zwana Wulgata, oficjalny tekst Kościoła łacińskiego, uznany przez Sobór Trydencki i który po niedawnej rewizji pozostaje oficjalnym tekstem naszego Kościoła.
Alla fine è stato in grado di offrire una traduzione migliore, che è la cosiddetta Vulgata, il testo ufficiale della Chiesa Latina riconosciuto dal Concilio di Trento e che, dopo una recente revisione, rimane il testo ufficiale del nostro Chiesa.
Jednym z kryteriów, którymi posługiwał się jako tłumacz, było przestrzeganie porządku słów Pisma Świętego, ponieważ, jak mawiał, nawet porządek słów jest tajemnicą, to znaczy zawierającą objawienie.
Uno dei criteri che usava come traduttore era quello di rispettare l'ordine delle parole della Sacra Scrittura, perché diceva: anche l'ordine delle parole è un mistero, cioè contengono una rivelazione.
Nalegał na używanie oryginalnych tekstów. Dlatego jeśli istnieje rozbieżność w wersjach, mówi święty Hieronim, w przypadku Nowego Testamentu należy odwołać się do oryginalnego tekstu greckiego, w którym został napisany.
Esiste concordia tra gli originali, dunque se c'è discordanza tra le versioni, dice San Girolamo, nel caso del Nuovo Testamento bisogna ricorrere al testo originale greco in cui è stato scritto.
Podobnie w przypadku Starego Testamentu. W przypadku rozbieżności należy sięgnąć do tekstu hebrajskiego. Powiedział, że wszystko, co wypływa ze źródła, można znaleźć również w strumieniach.
Allo stesso modo, nell'Antico Testamento, in caso di discordanza si deve andare al testo.
Komentował różne teksty biblijne, proponując różne opinie, aby czytelnik po zapoznaniu się z nimi mógł ocenić, który z nich był najwłaściwszy, która z nich była najwłaściwsza.
Tutto ciò, diceva lui che scaturisce dalla sorgente, può essere trovato nei ruscelli.
I tak jak uczynił to by ekspert weryfikujący banknoty, które są prawdziwe, a które są fałszywe.
Commentò vari testi biblici, offrendo diverse opinioni in modo che il lettore, dopo averle viste, potesse giudicare quale fosse la più corretta e come farebbe un esperto conservatore verificare quella moneta falsa.
Własną energią odpierał heretyków, którzy zbuntowali się przeciwko tradycji Kościoła. Napisał biografię ponad 100 autorów chrześcijańskich, De Viris Illustribus.
Confutò con la sua stessa energia sempre gli eretici che si ribellavano alla tradizione della Chiesa.
Napisał też biografię mnichów ukazującą ideał monastyczny.
Si expressò sempre come Scrisse la biografia di più di 100 autori.
Przetłumaczył kilka greckich autorów, a następnie ważne epistolarium, czyli zbiór listów, w których ukazuje się jako człowiek kulturalny, jako asceta i jako przewodnik dusz.
L'opera si chiama De Viris. Anche scritto la biografia dei monaci, mostrando l'ideale monastico. Tradusse diversi autori greci e poi un'importante epistolario suo, dove si mostra come un uomo colto, asceta e guida delle anime.
Święty Hieronim powiedział, że ignorowanie Pisma Świętego oznacza ignorowanie Boga. A teraz krótki komentarz do słowa, które jest nam dzisiaj ofiarowane w liturgii.
Girolamo diceva che ignorare le scritture è ignorare Dio.
Pierwsze czytanie pochodzi z Księgi Nehemiasza. To jest księga historyczna, która idzie w parze z księgą Ezdrasza.
E ora seconda breve consiglio suo, se non ignorare, commento sulla parola che oggi viene offerta dalla liturgia.
Nehemiasz był gubernatorem Judei w czasie, gdy Żydzi byli pod panowaniem Imperium Perskiego,
La prima lettura che viene stata letta è dal libro di Neemia.
które wyzwoliło ich od Babilończyków.
Questo è un libro storico che va insieme al libro di Esdra.
Wracali z wygnania. Ezdrasz był pisarzem i kapłanem.
Neemia era governatore della Giudea ai tempi in cui gli ebrei erano sotto l'impero persiano, che li aveva liberati dai Babilonesi.
Musieli wszystko odbudować, zwłaszcza świątynię i swoje życie towarzyskie. Dzisiejsza lektura przedstawia nam wzruszający moment, w którym wszyscy ludzie gromadzą się przy bramie wodnej w Jerozolimie, aby prosić Ezdrasza o przyniesienie im księgi prawa mojżeszowego, Tory i Pięcioksięgu.
Stavano tornando dall'esilio da Gerusalemme. Esdra era scriba e sacerdote e loro dovevano ricostruire tutto, specialmente il Tempio e la loro vita Sociale.
A Ezdrasz czyta im od świtu do południa. Pisarz i kapłan stali na podwyższeniu.
La lettura di oggi presenta il momento commovente in cui tutto il popolo si riunisce alla porta delle acque, come si chiama, per chiedere a Esdra di portare loro il libro della legge di Mosè, Pentateuco.
Kiedy otwierali księgę, wszyscy stali. Ezdrasz błogosławi Boga i wszyscy wznosząc ręce powtarzają Amen, Amen i klękają, a następnie padają na twarz. A inni kapłani, lewici wyjaśniają ludowi prawo, podczas gdy lud stoi.
Ed Esdra legge per loro dall'alba a mezzogiorno. Lo scriba e il sacerdote stavano in piedi su una piattaforma. Quando apre il libro, tutti si alzano in piedi.
Nehemiasz, namiestnik, Ezdrasz, kapłan i uczony w piśmie oraz lewici proszą zrozpaczonych ludzi, aby przestali płakać,
Esdra benedice Dio e tutti alzano le mani e dicono Amen, Amen, e si inginocchiano e poi si prostrano con la faccia a terra.
ponieważ jest to dzień świętowania, a nie żałoby, jak mówią.
E gli altri sacerdoti e leviti spiegano la legge al popolo.
Idźcie i jedzcie dobrze, pijcie słodkie wino, bo to dzień poświęcony Panu, powtarzają.
Il popolo sta in piedi.
I wszyscy, jak mówi słowo, radowali się, jedli i pili z wielką radością, ponieważ rozumieli słowa, które zostały im zapowiedziane.
Neemia, il governatore, Esdras, sacerdote scriba, i leviti chiedono al popolo sconvolto, sconvolto, di smettere di piangere, perché questo è un giorno di festa e non di lutto.
O tym mówi nam to czytanie, ukazując nam głód i pragnienie, jakie po niewoli odczuwał lud Słowa Bożego i jak je pożerał oraz radość, jaką im dało, że ją zrozumieli, że je zrozumieli, ponieważ kapłani spełnili swój obowiązek, nauczając wszystkiego poprawnie.
Andate, mangiate bene, bevete vino dolce, perché questo è un giorno consacrato al Signore. E tutti, racconta la parola, si rallegravano e mangiavano e bevevano con grande gioia, perché avevano capito le parole che erano state loro
To prowadzi nas do zupełnie przeciwnej myśli, popartej doświadczeniem tak wielu już lat.
Questo è ciò che ci dice questa
Jakie to smutne i jak lud Boży głoduje, gdy nie jest karmiony słowem i, co gorsze, jest zniekształcony nikczemnymi słowami, które zdradzają przykazanie Boże.
mostrandoci la fame e la sete che il popolo cattività, il popolo di Israele aveva per la parola di Dio.
Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu.
Come lo divoravano e la gioia che gli dava averla capita,
Tak, to prawda, że wielu jest obojętnych i wobec nich również musimy głosić prawdę, ponieważ nie wiemy, jaką łaskę otrzymają dzięki Słowu Bożemu i czy zostaną wstrząśnięci z letargu.
perché i sacerdoti adempivano l'obbligo di insegnare. E allora questo mi porta al seguente punto, ci porta al pensiero opposto, sostenuto dall'esperienza purtroppo di tanti anni già.
Ale wciąż jest cały lud, który chce usłyszeć to Słowo, a nie nudne rozważania socjologiczne, antropologiczne czy fałszywe i zabójcze ideologie.
Come è triste e come il popolo di Dio viene lasciato morire di fame quando non viene nutrito con la parola, e peggio ancora, distorto con parole vili che tradiscono
Pamiętam, że co niektórzy Indianie Wici z północnej Argentyny powiedzieli niektórym katolickim duchownym, którzy byli na misjach.
Andate in tutto il mondo predicando Sì, è vero che molti sono indifferenti e anche a questi dobbiamo annunciare la verità, perché non sappiamo quale grazia riceveranno attraverso la parola e se saranno scosse dal letargo.
Większość z tych Indian to protestanci. Przywitali misjonarzy, ale z ostrzeżeniem. Jeśli przyjdziesz i porozmawiasz z nami o Panu, jesteś mile widziany. Inne sprawy nas nie interesują.
C'è comunque tutto un popolo che vuole sentire la parola e non noiose considerazioni sociologiche, antropologiche o ideologie false letali.
I kiedy to niektórzy w Ameryce Łacińskiej wywierają nacisk na różne wyprzedzające ideologie, takie jak teologia wyzwolenia czy inne podobnie, katolicy opuszczają Kościół, aby iść tam, gdzie mówi się o Jezusie Chrystusie.
E questo punto ricordo che alcuni indiani Wichi del nord dell'Argentina dissero ad alcuni religiosi cattolici che erano andati in
Nawet jeśli czasami ci, którzy z nimi rozmawiają, są sektami, które oszukują. A jeśli mogą to zrobić, to dlatego, że jest to dla nich sprzyjająca okazja.
La maggior parte dei sono
Jakbyśmy mówili i głosili to, czego nauczył nas Jezus Chrystus, co Kościół zawsze wiedział i co Pan nam nakazał, ci katolicy nie emigrowaliby i nie chodziliby pić do zanieczyszczonych źródeł.
e accolsero i missionari, ma con una volta. Se voi venite a parlare ciò che siete benvenuti. Altre cose che non ci interessano.
Prawo Pańskie jest doskonałe i jest odpoczynkiem dla duszy.
Allora, soltanto vi parlate di Cristo, di Dio, va bene, siete cattolici, ma altre cose no.
Uszczęśliwia serce, mówi psalmista w dzisiejszym 18. psalmie na cześć prawa.
Mentre alcuni in America Latina insistono sui Vangeli superati, come la cosiddetta teologia della liberazione,
W Ewangelii po wysłaniu 12 Jezus posyła teraz 72 uczniów. Mówi im, aby nie przynosili ze sobą niczego na misję i aby przyodziali się tylko w pokój i słowo.
anche dice terrorista o marxista.
Muszą głosić każdemu bez względu na to, czy to przyjmą, czy nie, że Królestwo Boże jest blisko, aby mogli przygotować się na Jego przyjście.
I cattolici lasciano le chiese per andare ovunque si parli loro di Gesù Cristo. Anche se a volte quelli che parlano loro sono sette, ingannano, e se possano farlo, perché l'occasione propizia.
Słowu towarzyszy pokój, a słowo, podobnie jak w kulcie, przygotowuje w obecności Króla nadejście Królestwa.
Se noi parlassimo e predicassimo ciò che Gesù Cristo ci ha insegnato, ciò che la Chiesa ha sempre saputo e ciò che il Signore ci ha comandato di fare, i cattolici non migrerebbero, non andrebbero a bere contaminate.
My, podobnie jak oni, jesteśmy wysłani jak owce między wilki, nawet jeśli oprócz wilków są teraz rozpętane demony. Podobnie jak oni, nie musimy się zatrzymywać, nie możemy się rozpraszać. Pilne jest niesienie słowa, pilne jest oświęcenie się prawdą.
La legge del Signore è perfetta, è riposo per l'anima, rende felice il cuore.
I jest pilne, abyśmy karmili się tym słowem życia, aby móc potem nim nakarmić innych.
Il Vangelo è come inviato i 12, 12 si da Dio e Gesù.
Musimy słuchać Słowa Bożego, czytać je, medytować, prowadzić z nim dialog, a także czytać je w komunii z żywym Kościołem, uprzywilejowanym miejscem do czytania, a powinno być także do słuchania i uczenia się.
Consentito di Signore non mancare nulla per la presenza, la pace e la Essi dovevano annunciare a tutti, non accettino o meno, che il regno di Dio è vicino, affinché si preparino alla sua.
Słowa Bożego jest liturgia, ponieważ tam uobecniamy je wśród nas. Jak powiedział papież Benedykt, nie wolno nam zapominać, że Słowo Boże przekracza nas.
La parola è accompagnata dalla pace. La parola
Opinie ludzi przychodzą i odchodzą.
prepara la venuta del Regno alla presenza.
To, co dziś jest bardzo nowoczesne, jutro będzie bardzo stare. Natomiast Słowo Boże jest słowem życia wiecznego.
Noi, come loro, siamo mandati come agnelli in mezzo ai lupi, anche se certe cose sono moderne rispetto.
Niesie w sobie wieczność. Nosząc w sobie Słowo Boże, nosimy zatem w sobie życie wieczne.
Come loro noi non dobbiamo fermarci, possiamo essere distratti.
Tak jak modliliśmy się w kolekcie na początku mszy świętej, teraz błagamy Boga, aby zawsze obficie karmił się nas swoim Słowem, ponieważ w nim znajdujemy źródło życia.
È urgente portare la parola, è urgente illuminare con la verità ed è urgente che ci nutriamo noi vita, per poi portare
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Święty Hieronimie, módl się za nami.
Dobbiamo ascoltare la parola di Dio, leggerla, meditarla, dialogare con essa e dobbiamo anche leggerla in comunione con la Chiesa viva. Il luogo privilegiato per leggere, e dovrebbe essere anche per ascoltare e imparare la parola di Dio è la liturgia, perché è lì che la rendiamo presente in mezzo a noi. E come ha detto Papa Benedetto, non dobbiamo dimenticare che la parola di Dio trascende il tempo. Le opinioni umane vanno e vengono. Ciò che è modernissimo oggi sarà vecchissimo domani.
La parola di Dio invece, la parola della vita eterna, porta in sé l'eternità. Portando in noi la parola di Dio, portiamo dunque in noi l'Eterno, la vita eterna. E come abbiamo pregato nella preghiera colletta all'inizio della messa, ora di nuovo supplichiamo Dio di essere sempre e largamente nutriti dalla sua parola, perché in essa troviamo la fonte della vita. Sia lodato Gesù Cristo. San Girolamo prega per noi. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio, Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre.